To jest prawdopodobnie jeden z najwydajniejszych smartfonów w swojej półce cenowej. Ale czy poza wydajnością oferuje coś więcej? Czy warto kupić Poco F sześć Pro? Zapraszam do oglądania. Smartfon ma proste kształty, ramka jest płaska, jest to ramka aluminiowa, tył mamy z poliwęglanu, ja mam wersję czarną, jak widzicie z takim wzorkiem, wersja biała tak samo ma tutaj mieniący się tył. Jego grubość to osiem i dwa milimetry, waga dwieście dziewięć gram, więc no jest trochę spory i trochę waży, ale no jest to po prostu większe urządzenie. Wyspa z aparatami odstaje trochę, no i niestety jest cała błyszcząca, więc mocno się palcuje i zbiera też kurz. Z pomocą przychodzi tutaj etui, które producent dorzuca w zestawie. One wtedy nam minimalizuje tą wyspę, no i dodatkowo chroni same urządzenie. Niestety nie mamy tu wodoodporności, jest jedynie certyfikat I P pięćdziesiąt cztery, czyli odporność na lekkie zachlapania, więc nie polecam, żeby zanurzać ten smartfon w wodzie. Ogólnie jak na te spore wymiary to smartfon całkiem nieźle leży w dłoni, ale no ja też mam trochę większą dłoń, więc dla kobiet może on nie być do końca wygodny. Wyświetlacz to AMOLED, z tego co się doczytałem jest on produkcji T C L. Ma on przekątną sześć i sześćdziesiąt siedem setnych cala, mamy tu rozdzielczość W Q H D plus i odświeżanie do stu dwudziestu herców, jest to odświeżanie adaptacyjne. Producent chwali się wysoką jasnością tego ekranu, nawet do czterech tysięcy nitów, ale ja jakoś tu większych różnic nie zauważyłem. Po prostu na tej półce cenowej jest on dobry, ma żywe kolory. Jasność w słońcu jest niezła, ale też nie najlepsza. Pod ekranem ukryty jest skaner linii papilarnych, który działa szybko i sprawnie. Moim zdaniem mógłby być umieszczony delikatnie wyżej, ale to już moje osobiste odczucia. Smartfon został wyposażony w procesor Snapdragon osiem Gen dwa, czyli flagową jednostkę z poprzedniego roku. Moim zdaniem jest to procesor, który wystarczy większości użytkowników. Tak naprawdę aplikacje uruchamiają się natychmiastowo. Do tego mamy dwa warianty, dwanaście na pięćset dwanaście lub szesnaście na jeden terabajt pamięci. I RAM to tutaj L P D D R pięć X, a pamięć na dane jest w technologii U F S cztery zero. W Antutu ten smartfon wyciąga spokojnie ponad półtora miliona punktów, więc no widać, że jest tu spora wydajność. No i tak naprawdę nawet z mocniejszymi tytułami nie ma żadnych problemów. Przełączanie się pomiędzy aplikacjami jest szybkie, sprawne. Smartfon działa pod kontrolą Android czternaście i nakładki producenta HyperOS.
Poco F sześć Pro jest wyposażony w trzy aparaty na tyle. Mamy tu oczko główne pięćdziesiąt megapikseli, OmniVision O V pięćdziesiąt E, czyli ten sam aparat, który mamy w nowym składanym Xiaomi Mix Flip. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia jego testu. Do tego mamy obiektyw szerokokątny oraz dwumegapikselowe oczko makro. Na froncie jest szesnastomegapikselowa kamerka do selfie. No i ogólnie, jeżeli chodzi o zdjęcia w dzień, no to ten aparat główny radzi sobie bardzo dobrze. Zdjęcia są ostre, mamy sporą ilość szczegółów, ale tak samo jak mówiłem przy Mix Flipie, jak już są trochę gorsze warunki w nocy, no to już te zdjęcia tracą na jakości. Czasami te barwy są takie trochę sprane. No a pozostałe aparaty, czyli oczko szerokokątne, one wyraźnie odstaje od tego aparatu głównego. Szczególnie po zmroku już tutaj widać spadek jakości, no że mamy tutaj tylko osiem megapikseli. A te oczko makro dwumegapikselowe, jakie dobrze doświetlimy, no to nie wypada źle, ale wydaje mi się, że zostało tutaj bardziej dodane dla statystyk, żeby były trzy oczka, bo w sumie mogły być tutaj tylko dwa aparaty. Aparat do selfie wypada nieźle, poprawnie odcina nas od tła w trybie portretowym, więc tutaj, jeżeli chodzi o selfiaki, nie ma za bardzo na co narzekać. No, jest to średnia półka, więc też nie wymagajmy od tego zbyt wiele.
Tak wypadają możliwości wideo. Możemy tutaj nagrywać w cztery K w dwudziestu czterech, trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Możemy też nagrywać w trybie osiem K. No i podczas nagrywania nie ma możliwości przełączania się na szeroki kąt, ale możemy robić tutaj zbliżenie. Zbliżenie jest maksymalnie sześciokrotne, więc w ten sposób prezentuje się wideo nagrane kamerką główną. Teraz jeszcze się przebiegnę, żebyście mogli zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Tak prezentuje się kamerka do selfie. Tutaj możemy nagrywać tylko w Full H D trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Niestety nie mamy dostępnego trybu cztery K. Więc dajcie znać, jak Wam się te fotki i wideo podobają.
Zastosowana tu bateria to w sumie standard u Xiaomi, czyli pięć tysięcy miliamperogodzin i do tego mamy szybkie studwudziestowatowe ładowanie. Co ważne, ładowarka jest tu jeszcze w zestawie i tak w zasadzie nie można narzekać na czas pracy. S O T jest tu na poziomie pięć, sześć, siedem godzin w zależności od użytkowania. Dwa dni jesteśmy w stanie osiągnąć przy takim spokojnym korzystaniu, a dzięki tej szybkiej ładowarce jesteśmy w stanie naładować te urządzenie od zera do pełna w niecałe pół godziny. Jeżeli chodzi o jakość audio, to smartfon ma głośniki stereo, ale jest to średnia półka. Grają głośno, całkiem wyraźnie, jednak brakuje tutaj trochę lepszych brzmień.
Podsumowując, smartfon jest już sporo po premierze, ale właśnie wydaje mi się, że teraz jest dobry okres na jego zakup. Cena standardowa za niego to było jakieś dwa i pół tysiąca. A teraz widziałem, że już y, zdarzają się okazje, że można go kupić bliżej dwóch tysięcy. No i wydaje mi się właśnie, że jeżeli chodzi o średniaka, no to no, on nie jest idealny, ale jak chcecie urządzenie wydajne, na którym będziecie mogli sporo na przykład pograć, czy nie będziecie mieli tutaj żadnych problemów z uruchamianiem aplikacji, to ten wybór będzie bardzo dobry. Aparaty może nie są najlepsze, ale za to właśnie nadrabiamy tutaj wydajnością. A jak wiemy, przy średniakach, no to zawsze mamy jakiś wybór. Albo stawiamy na wydajność, albo stawiamy na aparaty. Tutaj postawiono na wydajność, więc moim zdaniem pod tym względem, jak złapiecie go w dobrej promocji, to jak najbardziej będziecie zadowoleni. No i wydaje mi się, że na dzisiaj to wszystko o tym smartfonie. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, to śmiało zachęcam do komentowania. No i dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!